Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym e, pięknym materiale ekipowym, tym razem z gry Move or Die. Są ze mną tacy wspaniali ludzie jak Wózek Widłowy, Polk sto dwadzieścia dwa,
Dzień dobry, witam.
e, Micik Zadymiarz
Dzień dobry.
i Tirex e, Podrywacz.
Witam, witam.
Oczywiście zachęcam bardzo serdecznie do wbijania na kanały chłopaków, linki są w opisie i koniecznie wbijajcie naszego Discorda ekipowego, link jest również w opisie, tam są wszelkie informacje. E, Musicie wbić, musicie też wbić do chłopaków i dobić im jakąś tutaj fajną liczbę no, subów, wyświetleń, wiadomo. A tymczasem wybieramy sobie tutaj tryby. Za dużo ich nie mamy, bo jesteśmy nubkami, ale oczywiście jeżeli Move or Die się fajnie przyjmie, to będzie ta seria kontynuowana i będzie tych trybów więcej. To tyle z tytułem wstępu. Mutatory. U, aha, i wybieram mutator.
O, dyktator jest.
Dobra, dobra, dobra. Wyrównanie szans. Tryb turbo, oczywiście.
N S F.
<laughs> W ogóle co nam się wylosowało? Ej, nie widziałem. Aha, bombowy berek, dobra. Nie, no musicie po prostu, wiadomo, bombkę komuś dać, nie? Eee, dlaczego mi? No,
<laughs> No tak wyszło.
<laughs> Po dwóch się skacze, <laughs> a ja spacją.
nie! Ja strzałkami skaczę. Aj, aj.
E.
No, nieźle. O, niezły wózek widłowy. Dobra.
Za krótkie widły miałem.
O!
O.
I wygrał.
Nie.
E. A, bo ty, aha, bo jest tryb, jest tryb turbo.
Co to jest?
Okej. Tryb turbo polega na tym, że po prostu nie tyle, że się szybko poruszamy, tylko że konkurencje są tutaj, w sensie wiecie, szybko się zmieniają.
Biegaj.
Wybuchłem.
Ej, co? Aha, dobra, malowanie bloków.
Co to? O.
A.
Musicie jak najwięcej bloków pomalować na, swoim, na swój kolor. Co jest grane?
Trudne, to nie wiem, gdzie jestem.
<laughs> Ja też.
Ej, co jest grane? <laughs> Też nie wiem, nie ogarniam kompletnie. Dobra, niebieski.
No ale to malutkie.
Eh. No co jest?
Jak różowe?
O, znowu?
Zabierzcie mu klawiaturę.
Różowe. Widać, że grał i maniaczył.
Tak. No nie, co jest grane?
Dokładnie. Statystyk? Co to jest statystyk?
E, nie, a, że wybuchamy się.
Aha, on się najeżdża.
Chodź tu.
Tak, i uważajcie na tą...
<laughs> Dawaj soluwa.
Nie.
<laughs>
Chodź. Micikowaty. <laughs>
To nie micikowaty, to stary dziad Wardęga.
No, to ja.
O, co jest grane?
Stary pedofil, dokładnie.
<laughs> No,
<laughs> Znaczy co?
Hej.
no, no i muszę montować i wycinać sadkę.
<laughs>
<laughs> Co, czemu tak mówisz?
No, tak wyszło.
O co tu chodzi w ogóle?
Jaki skin, taki, jakie skin, takie zobowiązania.
Nie.
Co ja mam robić?
Nieś koronę jak najdłużej.
Koronę łapać.
Zabierasz mu koronę.
No nie, jestem najsłabszy, nie mogę się skupić na grze, bo tłumaczę zasady. A radźcie sobie sami.
Jest, wygrałem.
<laughs> Co to speedrun?
O, umarłem.
No nie!
Ała.
Brawo, pierwsze miejsce masz.
O. Jak dotrzesz do mety, to jesteś kozak.
A tam da się w ogóle przeskoczyć?
<laughs> Utknął.
Aha.
No nie.
Dobra. Chociaż inny mutator w końcu będzie.
O, pewnie ja wybiorę.
Jeju.
O.
Double jump.
No pewnie, czemu nie? Fajna zabawa.
Dobra. No w końcu.
O.
W końcu wytłumaczenie zasad, bo nie ma trybu turbo.
Ała.
A!
O!
To nieźle. No i w końcu widać scoreboard. Masakra. To niezły speedrun. O, ja, ja, ja to lubiłem najbardziej.
Oj, T-Rexik.
No zostaw mnie wózek widłowy, współpracujemy, sojusz, sojusz.
Ała.
Co, jeszcze czego?
No nie! No i wygrał wózek widłowy.
O, wygrałem. <laughs>
Masakra. Szaleństwo barw.
Nie wiem, jak to się stało, że ja zginąłem pierwszy.
Bo nie ruszałeś.
No, musisz się ruszać. Pamiętaj, move or die.
Masz H P na dole.
Zamazać starego dziada prowadzi.
<laughs>
Fokus na starego dziada Xera. Xerita, T-Rexa, Xerita.
Biegną za mną.
No. Jestem ostatni, halo. <laughs> Nie podoba mi się to.
<laughs> Fokus na Kamila, panowie.
Nie, nie podoba mi się ta
Rozgrzewka
Tak nie może
sytuacja.
jest, pamiętaj.
być, on jest ostatni.
Co to jest? Co to jest? Aha.
Oddawaj koronę.
Nie.
On ma wózek widłowy, ma przewagę.
Tak.
Jak kto ma koronę? A, a, już widzę.
<laughs> Nie ma.
No, już widzę. Aha. Dawaj. No nie. Nie. Ale żeby aż tak.
Kuba Niutki.
No, żeby aż tak źle mi szło.
Dobra, wyścig. No, tym teraz was ogram. Mark my words.
No tutaj to przegram na start.
Ej! Nie tak szybko, koledzy.
Idę dołem.
No nie, to żem wymyślił. Dobra. No.
Złą ścieżkę wybrałem.
No, nieźle.
No nie! Lekko zahaczyłem już.
T-Rex, ile ty w to grałeś?
Co ty? T-Rex,
Nie wiem, z trzy lata temu może grałem ostatni raz, albo i pięć.
przyznaj się, ile ćwiczyłeś przed nagrywkami.
O, po, po
Pół godziny.
O.
nagrywkach sprawdzę, ile godzin ma.
Ciągła gra pół godziny. Na solo kolejce.
Ja muszę, muszę sprawdzić.
Ciągle wygrywałem na solo. No,
Ajajaj. Ale chciałem niżej. No, żeż... No co jest z tym chłopem?
<laughs>
Ej, pan, pano...
no cheaty mam, no.
panowie, nie zapraszamy go następnym, następnym razem.
Ja mu walnę taki mutator, że zobaczy. <laughs>
Dobra.
Dobry wybór.
Lights off. O kurczę.
Będzie ciekawie.
Będzie problem.
Jeszcze w niepewnym gruncie.
O, jeszcze dobra mapa.
No.
<laughs>
Dobra. Na razie jest okej, ale później pewnie będzie tragedia.
Wow. Nie polecam skakać.
Dobra.
A ja mogę świecić wam teraz, dobre.
No możesz. O nie! Nie. Własną głupotę padłem. No, gratulacje, Micik.
O. <clears throat>
Zresztą ja ci gratuluję, jak ty mnie wyprzedziłeś jeszcze bardziej, mnie odstawiłeś.
Ja nawet nie wiem, co się dzieje.
O, statystyk.
O, moja ulubiona.
Elektroodbicie. No niezłe elektroodbicie.
Chodź tu.
O kur...
Mam taktykę na tę rundę.
A ja nie.
No.
Ała. Który to ja?
Hej, jak nie umarłeś, <laughs> Tirex?
Wózek mnie wypchał.
Ja nie wiem, co się dzieje, ja nic nie widzę, no bo...
Dobra. Ty chamie.
<laughs>
Pogoń za koroną. No i git. A teraz przy ciemności będzie ciężko złapać. Ojej, jeszcze przy tej mapie.
No. Ojejku.
A jeszcze się ruszać trzeba.
O, a tu zamknięci jesteśmy wszyscy? W innych ruble...
No i Tirex ma. No nie.
<laughs> Nie wejdziecie do mnie domyślnie, co to jest za mapa?
Takie nie fair. Ja się zabiłem, nie ma sensu to.
O losie, co to jest?
Nie da się... A nie, jest wyjście.
A oni w ogóle chyba...
Jak?
Nie, ty masz koronę? No nevermind, i tak jestem drugi.
Nie mam już chyba.
Więc nie jest źle.
Coś trzeba kliknąć, żeby przejąć tą koronę, czy nie?
Nie, weź po prostu w...
Nie, podchodzisz.
Wejdź w niego i korona wyskakuje i wtedy musicie ją złapać.
No. Tak, szaleństwo baj.
Ale gdzie ona poleciała, nie wiadomo.
Nie, nie, nie wiadomo.
Czyli nie jest takie proste.
Dobra. Okej, pełne skupionko. Ej, chciałem chociaż wygrać jedną konkurencję. Moglibyście dać mi chociaż forę tak w jednej?
Pewnie. <laughs> No.
Byłby, byłbym wdzięczny.
Prawie, prawie.
O.
Wszystko by się udało, gdyby nie ten wścibski micik. Super hot, to było?
Strzelanie.
No.
Naboje, naboje się ten... Poruszają, kiedy ty się poruszasz. Ciekawe. Oj.
Oj.
Ej, w sumie tego nie było.
Dawaj, to twoja runda.
Jest!
Uuu.
Brawo, Kamilu.
Stałem po nogach.
Jest, udało się. Pięć punktów.
Aż pięć.
Niepewny grunt. Dobra.
O.
Jest dobrze, Tirex odpadł jako pierwszy.
Będę wam oświetlać drogę teraz.
Nie!
<laughs> Ojo.
Nie, o jeden ruch za dużo.
Mhm.
Teraz wyścig.
Speedrun.
Oho.
To już chyba teraz muszę być ja, nie? O nie, jednak nie.
Dobra, mutator.
Nie.
Dobra.
Teleport?
Tak.
Ciekawe.
Ja się boję, że teleport to...
Nie pamiętam do końca jak się go...
O.
Aha, już pamiętam jak się go używało, dobra.
Dwa razy w górę było napisane.
Tak, tak, no. Dobra. E, otworzę to się kiedyś?
Ja wam nie otworzę tego.
<laughs> Kurczę, szkoda.
<laughs>
Mhm.
E! <laughs> Zrobiłem dokładnie to samo. O, pogoń za koronką.
Remis, a Polku i tak dostał najwięcej punktów.
Oni oszukują, ja ci mówię.
Bo ostatnio umarłem. <laughs> O to chodzi.
Dobra. O, korona. E.
Co się dzieje?
Nożesz. Ja tu pada podłączam.
Nie, ten T-Rex oszukuje.
<laughs>
O, ja przerzuciłem się na pada. Dobra. No on na pewno ćwiczył, ja wam mówię, to jest pewne, pewne info.
No.
<laughs> Na sto procent.
Nie, gwarantuję.
Cel sześćdziesiąt? No to już po zawodach prawie.
Dobra. Sza- szaleństwo bar.
Nie, nie, ja fory dam.
Dobra.
Dobra, to wasza runda, walczcie.
To na pewno. Dobra. No, przeklęty wózek widłowy.
Uuu.
Ajajaj.
Już drugi raz to wygrywam.
Super hot. O, to jest moja runda. To jest jedyna runda, którą wygrałem.
No, ja nienawidzę tego.
W sensie jedyna konkurencja. Dobra. Oj.
Oj.
To nieźle.
<laughs> Nic nie zrobiłem.
Padające bloki.
Tetris. Jakiś.
Dobra. Uwaga. Skupionko.
Mm.
Jest, udało się.
Oj, oj.
Chociaż tyle. Bombowy berek.
Dobra, fokus na T-Rexie, bo wygra.
No, trzeba go ten gonić z bombowym berkiem.
No, musicie.
E! No nie.
Co to było?
Nie wiem, coś się najczy.
Dobra. Ej!
Przekazanie bomby komuś, jak się ma teleport, to jest...
No nie.
Te! Czemu?
<laughs>
<laughs>
Byłem w nim!
No nieźle.
O, T-Rex, jak tam twój ping?
Sekret Santa. No.
To nieźle. Oj, dwieście jego... A nie, to jest... Te statystyki, co widzimy, to są nasze, czy to są jego?
Nasza.
Nie wiem.
A, bo dwieście sześć wygrane. To niezły tirex.
Ja sześćdziesiąt trzy.
Już nie zapraszamy go
A ja mam pięćdziesiąt
To twoje.
następnym razem.
jeden.
To twoje, <laughs> Kamilu.